U nas dzisiaj takie przemeblowanie, bo będzie klima! A w zasadzie już jest. Tam jest agregat na balkonie, a tu mamy jednostkę chłodzącą. I zaraz panowie przyjdą i będą montować. To będzie klima, będzie klima i będzie chłodek. Witam się z Wami dzisiaj w czwartek. Dzisiaj u nas w domu wielkie wydarzenie, ponieważ jest montowana klima. Tak jak widzieliście przed chwilą, panowie przyjechali, już panowie działają, ale tak się dobrze złożyło, że Krzysiek sobie dzisiaj wziął wolne, więc ja mogłam wyjść z domu. Zosia pojechała do babci, żeby dziecko nie było w tym bałaganie, wierceniu i tak dalej, nie byłoby dla niej miejsca w mieszkaniu, bo my z salonu musieliśmy dużo rzeczy wynieść, między innymi całe jej zabawki, upchnąć w pozostałych pokojach na sztywno, tam się nie da w ogóle przejść. Natomiast no, w salonie są rozłożeni panowie z całym sprzętem do klimy, do montowania, odkurzaczem i wszystkim. Więc w zasadzie można w mieszkaniu tylko stać na baczność. No więc nie ma miejsca dla małego dziecka. Poza tym jest bardzo duży hałas, bo panowie musieli się przewiercić przez ścianę na dwór. Natrafili jeszcze na pręt, więc to było trudne. No i oprócz tego są cały czas otwarte drzwi na balkon, a ona jest przeziębiona, to nie chciałam, żeby siedziała w przeciągu. No więc młoda jest na spokojnie u babci, Krzysiek pilnuje ekipy, a ja teraz wyszłam pozałatwiać sprawy na mieście i fajnie się złożyło, bo ja jutro jadę do Bielska do pracy i bym tego nie mogła pozałatwiać i byśmy wylecieli już znowu na przyszły tydzień, a w przyszły tydzień jest bardzo ciężki dla mnie, bo mam aż 3 dyżury w jednym tygodniu, także tak chyba jeszcze hardkorowo nie miałam, ale zrobiłam sobie taką kumulację po to, żebyśmy potem mogli jechać na urlop. No niestety coś za coś, tak to jest przy pracy na kontrakcie. No więc w przyszłym tygodniu też mało załatwię. A na przykład teraz bardzo taka rozrywkowa część, jadę do pani księgowej zawieźć faktury. Także zaczynam od obowiązków i potem muszę się przejechać po sklepach. Plan jest taki, żeby wpaść do Ikei. Bardzo się cieszę, że mogę tam jechać sama i będę mogła sobie chwilę pobuszować. Zobaczymy, co mi się uda kupić. Muszę zahaczyć o paczkomat, jak będę wracać, bo już teraz zapomniałam. A w paczkomacie mam plakaty do pokoju dla Zosi, więc do tych plakatów muszę w Ikei kupić ramki, jak nie zapomnę. Oprócz tego jeszcze bardzo prozaicznie muszę jechać po chleb. I coś jeszcze. A, Krzysiek mi jeszcze kazał obejrzeć biurka, ale w Ikei to myśmy już oglądali milion razy te biurka, więc tam nie ma nic ciekawego. Powiedział wejść do Agaty. No to mam pozwolenie od męża na wejście do Agaty jeszcze i pobuszowanie, także wow. I co ja jeszcze miałam załatwić? A, jakieś nogi do regału mam kupić, które nawet nie wiem, jak się nazywają, także będzie śmiesznie, bo mam kupić coś, co nie wiem, co jest. Tak. I co ja jeszcze miałam w planach?
A jeszcze w Kłosie chyba oprócz chleba muszę kupić coś na obiad, bo nie mam nic na obiad, a dzisiaj takie warunki do gotowania są trochę słabe. I w sumie na jutro do pracy też muszę sobie coś kupić, także fajnie, że są takie miejsca, gdzie jest gotowe jedzenie sprzedawane. Także tak będzie dzisiaj wznośle i fantastycznie, chyba że jeszcze coś mi się po drodze przypomni do załatwienia. No a potem, jak panowie skończą, to odbieram Zosię od babci. Ciekawe, czy mi to wyjdzie na jedną rundę, czy na dwa razy. Nie wiem, jak długo panowie będą robić, ale podobno ma to być jedna dniówka, czyli że dzisiaj mają skończyć. Panowie zaczęli o 8, jest 11. No tak na oko byli w połowie, czyli rzeczywiście może do 13, 14 skończą, jak dobrze pójdzie. Zobaczymy. Tu sprawa z biurkami wygląda tak, że teraz mamy dokładnie takie. Ja się zastanawiam nad tym. Ono jest węższe, ale jest długie. Nie wiem, czy nam się zmieści. Podoba mi się jeszcze to, ale jest za wąskie. Nie, za duże. Za duże, ja już sama nie wiem, co mówię. Jest na pewno za duże, bo ono na żywo wygląda na większe niż tutaj w kamerze. To by może było rozmiarem spoko, ale jest na metalowych nogach i w ogóle kolorystycznie nie pasuje. No i mnie najbardziej podoba się to. Ono by pasowało do naszego stołu w jadalni, ale Krzyśkowi się absolutnie nie podoba. Nie wiem, dlaczego mu się to biurko nie podoba. Może jest troszkę za długie, ale fajną ma szerokość i mnie się podoba najbardziej. Oczywiście bez tej nadstawki na wierzchu. No, także nie wiem, które wybierzemy. Tak samo nie wiem, co z krzesłami. Mam wrażenie, że krzesła dzielą się na ładne i wygodne. To mi się podoba. I widzę, że jest nawet w czarnej wersji. Może ta czarna wersja by nam lepiej pasowała kolorystycznie. Nie wiem, czy ono może też być na kółkach, czy nie. Mogłoby nawet nie być na kółkach. Muszę się przymierzyć do tego krzesła. Siedzę teraz na tym krześle i no niestety nie jest wygodne. Ma twarde oparcie i na długie godziny przy komputerze na pewno nie. A nam się podobają takie. Jeszcze Krzysiek gdzieś widział tego typu, tylko z wykończeniem skórzanym, ale ono ma po prostu za krótkie oparcie jak dla mnie. Mało tego, że jest twarde. Teraz trudna decyzja, która pościel ładniejsza. Czy ta, czy ta. Najpierw spojrzałam na tą. Mamy w taki wzór już taką turkusową, a potem urzekła mnie ta. I o, tutaj ona jest w jakiejś takiej większej okazałości. I duży wymiar kosztuje ile? 200 zł.
Tak wygląda. Chociaż w paczce chyba wygląda ładniej i na żywo też chyba wygląda lepiej niż tutaj na nagraniu. A ta granatowa jest tu. I granatowa pewnie jest tańsza. Chociaż nie widzę ceny do tej dużej. A może tu jest cena? Tu jest chyba cena do tej dwumetrowej, czyli 100 zł. A tamta kosztuje 200. No i teraz pytanie, 100 czy 200? 100 czy 200? Czy ta pościel jest tego warta? Takie tam małe zakupy. Teraz czas to zapakować do auta. Mam tu pojemniki na jedzenie, mam półki dla Zosi, przy okazji tace, jakieś rzeczy na dokumenty i kartony. Księgowa zaliczona, Rossmann zaliczony, Kłos zaliczony. Okazało się, że Rossmanna i Kłosa znalazłam przy rynku w Katowicach. Pierwszy raz tam byłam w tych sklepach, ale stwierdziłam, że jak już tam jestem, to zaliczę, bo przy rynku mam też panią księgową w Katowicach, więc wszystko za jednym zamachem, nie muszę nigdzie podjeżdżać teraz już pod Kłosa. Mogę jechać prosto do domu przez paczkomat. Byłam właśnie też w Ikei i tak się nałaziłam, bo wyszłam całą górę i cały dół, co mi się bardzo rzadko zdarza. Ja już dawno nie przeszłam całej Ikei. Jestem w Adidasach, ale aż mnie nogi rozbolały, także już nie miałam siły, żeby iść do Agaty oglądać te biurka. Obejrzałam to, co jest w Ikei po raz 10 chyba, a biurka w Agacie to nie wiem, mogę przez internet pooglądać. Jak będzie coś ciekawego, to najwyżej podjedziemy zobaczyć stacjonarnie, chociaż potem to się i tak okaże, że w internecie jest, stacjonarnie nie ma, albo odwrotnie. Chwilę mnie w domu nie było, wracam i jest, wisi piękna nasza klimatyzacja. Jakby ktoś pytał, to jest haier i jest to wersja srebrna, bo chcieliśmy, żeby jak najbardziej się tu wtopiła. Oczywiście jeszcze w rogu będzie zasłona, która zasłoni to oto korytko, które odprowadza nam tutaj wszystko do agregatu, tak się to nazywa?
Tak, dokładnie do agregatu.
Do agregatu na balkon. Także mamy tu przebicie zrobione na dwór, jest korytko. No gdybyśmy się na to wcześniej zdecydowali, to można to było zrobić wszystko w ścianie, ale lepiej późno niż wcale. Zasłonimy to sobie szafką i zasłoną i też jakoś da radę. Także już może lato przybywać, upały na mnie straszne, klima pięknie działa. No i po zasłonięciu zasłony na miejsce nie wygląda to najgorzej. Myślę, że się ta klima wtopi tutaj w tłum na ścianie z ananasami razem. A tak jak mówię, kadrowanie będziemy robić w ten sposób. A tutaj to korytko tak bardzo minimalnie wystaje, prawie wcale.
Jedyny minus, że po prostu na tej szafce w momencie, kiedy działa klima, nie może stać kwiatek, ale na zimę sobie postawimy. A co? Tutaj mam plakaty do pokoju dla Zosi, a tutaj są nasze zakupy z Ikei, to znaczy ja kupiłam, a teraz my wszyscy razem będziemy rozpakowywać. Także zaraz może Wam pokażemy, co tu jest. O, i tu już widać ramki do plakatów dla Zosi, także może zaraz to odpakujemy.
A co byś chciała zrobić?
Już Wam pokazuję. Tutaj mamy mapę świata. Mamy układ słoneczny. Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczona, bo jest bardzo gruby i sztywny papier tych plakatów. Tutaj mamy literki i cyferki. I zależało mi, żeby literki i cyferki były tak jakby w jednym stylu. I to się udało, no bo to jest z jednego sklepu. I na początek właśnie kupiłam dwie ramki i powiesimy sobie literki i cyferki. Ja to kupowałam na Allegro, mogę Wam podrzucić linka na dole, bo naprawdę widzę, że fajny papier, fajnie to przyszło bezpiecznie zapakowane. Jeszcze w tej firmie widziałam wersję z mapą Polski. Są też wersje, że na przykład na szarym tle mogą być te plakaty. Chyba układ słoneczny może być też biały, a nie granatowy. Ja to kupiłam jako taki zestaw 4 plakatów, można je kupować pojedynczo i można w ramkach, chyba niektóre wersje były. I można też je dowolnie miksować. I tak jak mówię, widziałam, że jeszcze była mapa Polski i chyba coś jeszcze tam było. A, i emocje jeszcze na pewno też były. O, ale mnie te literki i cyferki się bardzo podobają, także zaraz będziemy to wsadzać do ramki. A zobaczymy, może tam układ słoneczny i mapę świata w sumie też powiesimy. Nie wiem, widziałam, że Zosi się to podoba w każdym razie. I jeśli chodzi o mój haul z Ikei, to wygląda on następująco. Wzięłam sobie takie tutaj segregatory na dokumenty. Wzięłam dwa pudełka na jedzenie żaroodporne. My już mamy takie pudełka i ten rozmiar i ten model sprawdza mi się najlepiej, bo mogę to przygrzać w piekarniku, w kuchence mikrofalowej. Nie jest za duże, nie jest za małe, w sam raz też na jeden obiad czy na wędliny, także idealnie. Tu wzięłam tacę, dlatego że nie mieliśmy żadnej, a jak na przykład idziemy na balkon z jakimś jedzeniem, to nie chce mi się latać 15 razy z kubkami i szklankami. Duża, drewniana, taka stabilna, także fajna. Tutaj pościele. Głównie chciałam prześcieradła, dlatego że te, które mamy, są w opłakanym stanie. I co ciekawe, ja nie mam żadnych prześcieradeł z Ikei, także to będą nasze pierwsze, ale macałam tam na ekspozycji i te wydawały się najprzyjemniejsze. Pościele to już Wam pokazywałam, nie umiałam się zdecydować, więc wzięłam obydwie.
Tutaj wzięłam jeszcze takie kocyki. Jeden chciałabym, żeby był do salonu albo na balkon, a drugi do Zosi do pokoju, żeby po prostu przykryć pościel. Tutaj mam te rzeczone ramki 30 na 40 na plakaty i dwie półki. To są takie półeczki na książeczki i głównie po to pojechałam. Zamówiłam Zosi nowe dwie pary Adidasów i te możecie już kojarzyć, że już Wam je pokazywałam. Całkiem niedawno <laughs> je zamawiałam i świetnie nam się sprawdzają, już się trochę ściorały i ponieważ były taki rozmiar na styk, to wydaje mi się, że już są troszkę przyciasne dla Zosi, bo trochę narzeka, że ją palce bolą, że jej się paznokcie wbijają w paluszki, więc zamówiłam rozmiar większy i te są 20 chyba 3,5, jak dobrze kojarzę. Zaraz zobaczymy. Tak, 23,5. Niestety nie było 23. Natomiast świetnie nam się sprawdzają. A teraz jeszcze się okazało, że była promka na ten kolor i wcześniej ja płaciłam za nie 120 zł, a teraz były za 109. Jeszcze identyczne są srebrne, ale srebrne nie były przecenione i białe perłowe. Także możemy Wam gorąco polecić. Są leciutkie, mięciutkie, świetnie się sprawdzają i nawet spoko się wytrzepuje z nich piach z placu zabaw. Także Zosia je chętniej zakłada niż Emelę. A tutaj kupiłam jej na zapas jeszcze większy rozmiar, czyli 24,5. No niestety też nie było 24, tylko 4,5. I te będą pewnie na jesień albo w ogóle może na za rok, zobaczymy. Ale one były w jeszcze lepszej cenie, bo były za chyba 96 czy jakoś tak, poniżej 100 zł, także już w ogóle mega. I wydaje mi się, że model jest bardzo podobny, jeśli chodzi o wygląd, zapięcie, tylko po prostu kolor inny. One wszystkie się podobnie nazywają, bo to jest Royal Jogger, tak? No i mogłam wziąć kolejny raz ten sam kolor, ale już mówię coś na odmianę. Także takie będą na jesień albo na za rok. I jeśli chodzi o te buciki, to one absolutnie nie są wiązane, to jest gumka. Także tutaj mamy tylko jednego rzepa i to są gumeczki. Także bardzo fajnie i bardzo szybko się wkładają. Mięciutkie, leciutkie. No i tak. Także takie buciki po raz kolejny i te na zaś. I na razie Zosia jest fanem Adidasów. Mamy dzisiaj niedzielny poranek, a w zasadzie to już jest południe. Tak nam dobrze poszło, długo pospaliśmy. Tak, Zosia teraz ładnie je naleśniczki, mama smaży. Cieszymy się, że chodzi nam tu klima nasza cudowna, wspaniała, bo właśnie się zrobiło mocno ciepło, a jak ja stoję przy patelni, to jest mi jeszcze bardziej ciepło. Także będziemy jeść i będziemy gdzieś wybywać, skorzystać z ładnej pogody. Ja widzę, że pani ma parcie na szkło. Słucham panią.
Masz.
Co masz? Telefon mam.
No, Zosia chce go dostać.
Chcę go. Nie, Zosia ma brudne rączki teraz. Zosia teraz je naleśniczki. Am, am.